Witam Was na moim kanale Ogrodowe To i Owo. W tym odcinku podzielę się z Wami obserwacjami, doświadczeniami i problemami wynikającymi z obecności turkucia podjadka na mojej działce. Postanowiłam nakręcić ten filmik, ponieważ turkucie uważam za zdecydowanie najgorszego szkodnika i aby dać Wam nadzieję na ograniczenie liczebności tego owada i uratowanie Waszych upraw. Chciałabym, aby ten filmik był niejako kompendium wiedzy o ochronie upraw przed turkuciem. Dlatego omówię w nim aż piętnaście sposobów, które wypracowałam i wypróbowałam w ciągu około ośmiu lat walki z tym owadem. Ci z Was, którzy mają problemy z turkuciem w ogrodzie, znają go doskonale, więc nie będę tutaj go opisywać. Dopowiem tylko kilka ciekawostek na jego temat i skupię się na omówieniu poszczególnych sposobów walki z nim. Moi drodzy, turkucie są niezwykle silne. Zobaczcie, jak on się silno odpycha łapkami. Ja się próbuję wydostać. To jest już postać dorosła. Imago. Dojrzały turkuć, który ma już trzy lata. Zobaczcie, jakie on ma skrzydełka. No, chodź tutaj, chodź. O, popatrzcie. Z jednej strony takie skrzydełko i z drugiej strony też. Przy pomocy tych skrzydełek turkucie są w stanie przelecieć nieduży, niedużą odległość i niewysoko, ale latają. Zobaczcie też, jak turkuci pięknie pływają. Z moich obserwacji wynika, że turkucie z braku pożywienia są też kanibalami. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale duży turkuć zjada padlinę małego, mniejszego turkucia. W tym miejscu widać, że groszki cukrowe wyraźnie gorzej rosną niż obok. Podejrzewam, że to właśnie za sprawą turkucia. Zaraz wezmę łopatę i spróbuję przekopać ten kawałek ziemi. Zobaczymy, czy uda mi się jakiegoś wykopać. No i miałam rację. W tym miejscu były dwa turkucie. Takie widać średniej wielkości, dwuletnie. Zobaczcie, jak zgryzły korzenie od groszku cukrowego. Nie ma się co dziwić, że w ogóle nie rosły. Zobaczcie, jakiego dziwnego turkucia wykopałam. Czyżby to był turkuć albinos? O wiele jaśniejszy niż inne osobniki. Turkuci lubią siedzieć w miejscach ciepłych, nasłonecznionych, pod kamieniami, pod różnymi deskami. A zobaczymy.
O, proszę, proszę, kogo my tu mamy? O, jakie tunele zrobił nasz turkuć. Korytarze turkuci bardzo dobrze widać pod płytkami, kamieniami czy deskami. Zaraz zobaczycie, co będzie pod tym, pod tą płytką. Proszę, jakie korytarze. Teraz możemy spróbować zlokalizować jego tunel, który prowadzi w głąb ziemi i tam będzie miał swoją komorę lęgową i będzie szansa, żeby go wypłoszyć. O, chyba będzie tutaj. Odkryjemy go. Mhm. Tak, ten idzie chyba tam w głąb. Do takiego tunelu wlejemy wodę z płynem do mycia naczyń i zobaczymy, czy go wypłoszymy. Jeśli tam faktycznie jest, powinien w ciągu niespełna minuty wyjść. Niestety nie każdy tunel prowadzi do jego komory lęgowej. Tunele mogą się łączyć na przykład z korytarzami kreta albo nornicy, to wówczas nie ma szans na wypłoszenie go stamtąd. Woda po prostu popłynie korytarzem gdzieś w głąb i dalej. Coś tam się rusza. No proszę. Pomogę ci. Pokaż no się, jaki ładny jesteś. Ha. Nie, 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 nie pozwolimy mu uciec już. Jeżeli znajdziemy korytarz, widać, że turkucie w nim chodziły. W pobliżu można kopać pojemnik, do którego turkucie mogą wpaść. Nie jest to idealny sposób, ponieważ mogą tam do niego wpaść też inne pożyteczne owady. Tutaj widzimy też krocionoga bądź stonogę, ale turkuć się złapał.
Może uda się nam ustalić trasę, którą szedł ten turkuć, zanim wpadł. Którędy on to szedł? Tędy, zdaje się. Tutaj tunel. Tunel prowadzi tędy. Tutaj jest dziurka. Teraz widać, że gdzieś tutaj pod tą agrowłókniną. O, tędy szedł i tutaj wpadł. Woda oczywiście nie jest potrzebna do tego, żeby złapać turkucia. Nie trzeba jej wlewać do żadnego pojemnika. Ona się tam tylko zgromadziła dlatego, że po prostu podlewanie było, z podlewania. Tutaj widzicie świeżo posadzoną cukinię w plastikowej siatce z dziurkami. W obrębie tej cukinii na metrze kwadratowym myślę, że z pięć turkuci pewnie jest. No ale cukinia stoi. Od paru dni już stoi. Turkucie się do niej jeszcze nie dobrały. Tutaj actinidia mini kiwi w osłonce z metalowej siatki. Chroni nie tylko przed turkuciami, ale też przed gryzoniami. Dobrze się sprawdza. Dobrym materiałem do zrobienia osłonki korzeni przeciw turkuciom jest boczna siatka trampoliny. Jest ona materiałem bardzo trwałym, wytrzymałym na warunki atmosferyczne, nie pruje się, nie targa i też ma na tyle <clears throat> duże oczka, że korzenie przez nią swobodnie przejdą, natomiast turkuć już przez nie nie przejdzie. Siatkę pociętą na mniejsze kawałki obszywam wokoło silnym sznurkiem i obcinam niepotrzebne rogi. Po ściśnięciu sznurka powstaje zgrabna osłonka na bryłę korzeniową. Dla ochrony przed turkuciami wszystko, co się da, warto sadzić w donicach. Tutaj widać, mam posadzone selery w donicach. Każdą jedną donicę od środka wyścieliłam firanką dla dodatkowej ochrony przed turkuciami. I jeśli brakło mi podstawek, to właśnie postawiłam jeszcze je wyżej na cegłówkach, żeby uniemożliwić turkuciom wejście do środka.
Tutaj dla ochrony przed turkuciami zrobiłam taką skrzynię. To jest akurat na chryzantemy, drewniana, na podwyższeniu z betonowych kostek albo jakichkolwiek elementów betonowych. I jeszcze izolowana agrotkaniną, żeby tam nie weszły od dołu. Moim zdaniem na noc dobrze jest szklarnię zamykać, pozostawiając najwyżej okienka otwarte. Zminimalizuje to ryzyko podfrunięcia turkucia do środka. Aby nie dopuścić do przedostania się turkuci do kompostu, dobrym sposobem jest izolowanie kompostownika od podłoża blachą. Ja zrobiłam to w ten sposób, że cały kompostownik położyłam na takiej cienkiej blasze. Ona ściśle przylega tutaj do deski i z żadnej strony nie ma możliwości wejścia turkucia od dołu. Tutaj blacha jeszcze jest zagięta. Turkucie na szczęście nie wspinają się po deskach i pionowych powierzchniach, dlatego izolowanie od dołu jest wystarczające. Przykrycie kompostownika blachą też powoduje, że turkucie podczas okresu godowego, kiedy latają i aktywnie szukają partnerów, nie wlecą tam do środka. A to jest pułapka na turkucie z wabikiem na odgłos godowy. Zrobiłam ją w ten sposób. Zaraz zobaczycie. O. Wkopałam w ziemię taką starą miskę, nieco poniżej poziomu gruntu. Położyłam kawałek płytki Na to komórkę starą, taką nieużywaną, ale działającą, z nagranym odgłosem turkucia. I zostawiam włączoną komórkę na całą noc. Wieczorem, gdzieś koło godziny osiemnastej, dziewiętnastej przychodzę i ją włączam, a rano koło godziny szóstej, siódmej przychodzę, biorę komórkę i sprawdzam efekty. To wszystko jest przykryte też drugą miską. Położona jest nieco wyżej nad powierzchnią ziemi, aby turkucie tam mogły swobodnie sobie przejść. I żeby też odgłos godowy turkucia się roznosił. I przykryte jest jeszcze jedną kostką, aby wiatr nie zwiał tej miski. A miska jest też po to, żeby po prostu deszcz nie napadał do środka i żeby też komórkę nie zmoczył. A jakie efekty będą tego eksperymentu, tej pułapki, to zobaczycie następnym razem. Pierwsza noc eksperymentu, osiem turkuci. Tym razem komórka mi się wyładowała, bo jestem na działce trochę późno, już o godzinie w pół do dziewiątej. Ale to nie szkodzi, zaraz zobaczymy, jaki jest efekt nocnego łapania. Ta noc była dużo cieplejsza niż pozostałe, około piętnastu stopni było. No i proszę, zobaczmy. Widać, że im cieplej, tym one chętniej wychodzą. Zobaczymy. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Jest trochę mniejszy. Chodź, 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 chodź. Piąty. O, tu jeszcze całkiem mały, taki jednoroczny. Szósty. Mm, chodź tutaj. Siódmy. Ósmy.
Tu jest jakiś chrząszcz, to go wypuścimy. Chrząszcz biegacz. Chodź mały. O, jeszcze tutaj dziewiąty. Mhm. Dziesiąty. Jeszcze jeden chrząszcz. Wygląda na to, że tej nocy się złapało dziesięć turkuci. Popatrzcie. To są najprawdopodobniej wszystkie samice, ponieważ u turkucia okres godowy, sam w ogóle sposób porozumiewania się jest inny niż u innych owadów. To znaczy, że samiec y, tokuje i, i ściąga jakby do siebie samice. I samice przychodzą do niego w celach kopulacyjnych. Także to są prawdopodobnie są wszystko samice. Te największe, które mają już skrzydełka, to są trzyletnie. Takie średnie to są dwuletnie, one jeszcze nie mają w pełni rozwiniętych skrzydełek. I te najmniejsze to są jednoroczne. W okresie pozagodowym, kiedy już nie będzie możliwości złapania turkuci na, właśnie na wabik, god, wabik odgłosu godowego, a więc już gdzieś tak mniej więcej yy, okres godowy się kończy gdzieś mniej więcej w połowie czerwca, można zrobić później, jeszcze pod koniec okresu wegetacyjnego, inny sposób, yy, inaczej złapać turkucie. To znaczy do właśnie takiej wanny, miednicy czy wiaderka na sam spód można włożyć obornik koński i przykryć to lekką warstwą ziemi, tak też, aby turkucie nie wyszły stamtąd. I po przymrozkach, kiedy się już skończy okres wegetacyjny, wykopać taką właśnie pułapkę i sprawdzić, czy tam się coś zapało. Podobno jest to dobry sposób na wyłapanie turkuci właśnie już w okresie późnojesiennym, przed okresem, kiedy one już zaczynają schodzić głębiej w ziemię i, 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 i czekać do wiosny. Ja nie próbowałam tego sposobu. Próbowałam kiedyś tylko w okresie letnim, tak w połowie lata, mniej więcej koło lipca, sierpnia. Próbowałam właśnie obornik koński zakopać do wiaderka, ale niestety nic mi się wówczas nie złapało. Także nie próbowałam robić tego, tej pułapki w okresie późno, późno jesiennym, ale tak jak mówię, właśnie jest taki też sposób. Nie wiem, na ile ten obornik koński jest niezbędny. Może, być może wystarczyłby obornik krowi albo nie wiem, jakieś, jakieś resztki kompostowe, które by trawa, która by fermentowała i też wydzielała ciepło, które by wabiło turkucie. Zobaczcie, po jednej nocy. Tylko faktycznie noc musi być ciepła. Jak pada deszcz i jest zimno, to turkucie nie chcą wychodzić. Dzisiaj jest pierwszy czerwiec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tyle turkuci drugiej nocy w tym samym miejscu. Naturalnymi wrogami turkuci są niektóre ptaki. Dudki, kosy, szpaki, sójki, drozdy, gąsiorki, kukułki, skowronki oraz kury. Niektóre zwierz-, inne zwierzęta też chętnie jedzą turkucie, na przykład krety, jeże, a nawet koty domowe. Niektóre chrząszcze żywią się młodymi turkuciami, a mrówki niszczą jaja. Myślę, że łasice i kuny również nie pogardziłyby takim smacznym kąskiem. W niektórych krajach Azji i Australii smażone w oleju turkucie są też przysmakiem dla ludzi. Tutaj jest widoczny ślad polowania ptaka na turkucia. Jakiś ptak tutaj przyleciał, rozgrzebał miejsce, gdzie był turkuć. Tutaj z drugiej strony może nawet lepiej widać. Tak, dziobem wydziobał. Wszystkie złapane turkucie zostawiam na jednym kamieniu, zawsze na tym samym, a potem ptaki przylatują, już nauczone, że w tym miejscu mają jedzenie i zjadają. Czasami nawet w ciągu pół godziny posiłek znika. Widzicie? Drozd wysiadujący drugi raz w tym roku młode. To jest mój pomocnik w walce z turkuciami. Może jako zapłatę weźmie sobie parę truskawek. Borówek już nie, bo je osłonię. Ale i tak cieszę się, że mam takiego pomocnika. Aby ochronić borówki przed turkuciami, całe poletko, na którym są posadzone, wyłożyłam od spodu agrotkaniną. Całą ziemię usunęłam stąd i napełniłam to poletko nowym, świeżym podłożem, pewnym, że tam bez turkuci. Same borówki posadziłam w takie kawałki yy, firanki. One mają na tyle grube oczka, że pozwalają korzeniom przejść na zewnątrz, a turkuciom nie pozwalają wejść do środka. Wszystko też z góry przykryłam geowłókniną bądź agrotkaniną i na to, na to została właśnie nasypana jeszcze ściółka w postaci zrębki drzewnej albo, albo igliwia sosnowego. Aby dać szansę ogórkom, które rosną bez osłonek, Zastosuję jeszcze nawóz ekologiczny na bazie kory olchy czarnej. Wsypię trochę do około trzydziestu gramów, piszę na opakowaniu. Należy wsypać troszkę do y, korytarzy turkucia i przykryć. Do drugiej też troszkę wsypię. On działa odstraszająco, nie eliminuje turkucia, nie zabija go, tylko działa odstraszająco, ale ponieważ zawiera też nawóz azotowy, więc wpływa korzystnie na rośliny, które zostały podgryzione, więc jeszcze wzmocnimy ogórka, podsypując pod niego troszkę granulek i zasypując ziemią. Takie podsypywanie należy wykonywać co trzydzieści dni, aby odstraszyć turkucie i wzmocnić rośliny. Są też na rynku dostępne preparaty do biologicznej walki z turkuciami na bazie nicieni pasożytniczych, które wnikają do ciała turkucia i są jego właśnie wewnętrznymi pasożytami. Preparaty te jednak nie wystarczy raz zaaplikować, trzeba to powtarzać jakiś czas i mają też szereg innych wymogów, aby faktycznie działały. Między innymi to, że muszą być przechowywane cały czas do momentu aplikacji, do momentu rozpuszczenia w wodzie i polania tym prawda, odpowiedniej grządki. Muszą być cały czas trzymane w chłodzie, w lodówce. No jest to wymóg bardzo istotny, ponieważ to są, prawda, ist-, istoty żywe, te, te nicienie, i one w zbyt wysokiej temperaturze giną. Dlatego tutaj przerwanie tego łańcucha chłodzącego na całej, na jakiejkolwiek długości od producenta do konsumenta powoduje, że no, po prostu część z tych nicieni ginie. Innym wymogiem, który jest potrzebny, żeby faktycznie zadziałał ten preparat, jest to, że trzeba go aplikować w odpowiednim momencie. To znaczy nie zadziała on wtedy, kiedy te turkucie już są duże, dorosłe. One, one po prostu, te, te pasożyty wnikają do ciała turkucia w okresie młodocianym, kiedy ich pancerz jeszcze jest stosunkowo miękki. Stosowałam te preparaty dwa lata temu. Yy, są one no, drogie, po prostu są drogie też. I powiem Wam szczerze, że nie wiem, na ile one działają. Yy, nie zauważyłam pozytywnych efektów ich stosowania. No być może, gdybym nie zastosowała ich, to może turkuci byłoby więcej. No trudno mi to stwierdzić.
Jeżeli pomimo naszych wszelkich starań wiemy, że turkucie nadal pozostają w jakiejś grządce podwieszanej, nie pozostaje nam nic innego jak albo wymienić ziemię w takiej grządce podwieszanej, albo po prostu zagłodzić turkucia. Po usunięciu już, zebraniu wszystkich roślin z danej grządki, przykryć całość taką właśnie płytą, jak ja tutaj mam, dużą płytą, albo blachą i pozostawić maksymalnie szczelnie zamkniętą grządkę na okres jednego roku. Pozostawienie takiej grządki na okres jednej zimy <clears throat> nie wystarczy. Turkucie są wszystkożerne i one będą stopniowo wyjadały wszystkie pozostałości roślinne, które są na takiej grządce. Także dżownice i inne owady, pędraki, które pozostaną w ziemi. Tak czy siak po okresie jednego roku, po odpuszczeniu jednego sezonu wegetacyjnego, turkucie powinny zniknąć z takiej grządki. W walce z turkuciami najlepiej zastosować kilka sposobów walki z nimi jednocześnie i cieszyć się każdym złapanym turkuciem. Pomyślcie, jedna samica złapana w danym roku to trzysta pięćdziesiąt turkuci mniej w przyszłym roku. Na zakończenie tego odcinka życzę Wam powodzenia w walce z turkuciami i obfitych plonów, a jeśli macie jakieś inne jeszcze pomysły, to napiszcie w komentarzach, chętnie się dowiem, jakie są jeszcze inne sposoby.